Witajcie w kurniku Bożenki. Dzisiaj sobota, bardzo brzydka, jak zwykle poranna prognoza pogody. Bardzo brzydko, mgliście, mży i wieje. I jeszcze zaczyna taki zimny, brzydki, mokry deszcz padać. Więc dzisiaj to nie będzie ciekawy dzień. Mam nadzieję, że kurki sobie poradzą i będą siedziały pod spodem. No, przyszłam dać im jeść. Zobaczymy, co będzie, ale pogoda jest fatalna. No wychodźcie, wychodźcie. Zobaczcie, jaka brzydka pogoda. No, widzicie, wszystko wilgotne, wszystko mokre. No trudno, no. Co zrobić, jak tak jest, no. No tego się nie da uniknąć, no nie da się uniknąć takiej pogody brzydkiej w zimie. No, chyba przecież kury są też do tego już przyzwyczajone. No moje kurki akurat od samego początku są narażone właśnie na taką pogodę, bo przyszły do mnie pod koniec października, więc już pogoda robiła się niestety taka brzydka.
Może się uodporniły na taką brzydką pogodę, oby. No. Tam sobie siedźcie jak najwięcej, tam sobie grzebcie, bo tam jest w miarę sucho. Dobrze. No dobrze, idę im wymienić wodę i to na razie tyle. Idę sprawdzić, jak sytuacja z jajeczkami, bo jak im zaniosłam jedzenie, to ja zawsze zaglądam i wybieram jajka, które rano zniosły, ale siedziała czarnuszka w gnieździe, więc nie chciałam jej przeszkadzać. A teraz też nie wybiorę jajek, bo widzę, że nie ma Grażyny. Czyli zmieniły się. I Grażyna chyba siedzi, ale zerknę. A to już minęła. Minął jakiś czas, minął. Kto tam siedzi? No co ty przyszłaś tu, Jagoda? Też czekasz w kolejce? No teraz Grażyna tam siedzi. No to trzeba czekać, trzeba czekać. Nie chciałyście drugiego gniazda. Ale zrobiłyście tu bałagan. Muszę to... No co wy tu porobiłyście? Sama pusta deska. O matko, co ja mam z wami? Dobra, idę. Także niestety nie wybiorę na razie jajek, bo na razie Grażyna. Grażyna siedzi. Grażyna siedzi w gnieździe. Przyjdę za chwilę. No chyba, że znowu następna <laughs> po niej wejdzie.
Zobaczymy.
Trzeci raz idę zobaczyć do gniazda. O, widzę, Grażyna już wyszła. Wszystkie są. Zaraz sprawdzimy, czy znowu któraś poszła. 5, jest 5, to dobrze. Wiecie, przyniosłam im trochę suszonej pokrzywy. Może sobie poskubią. O, dzisiaj tak paskudnie mży. Ja wam tylko rzucę, macie tam. O. No tam macie, tu ja nic nie mam. Nie mam nic. A ty, Stefan, co lecisz mi dziobać? Idźcie tam. Idziemy zobaczyć do gniazda. Która to znowu tak labidzi?
Widzicie, już trzeci raz przychodzę tu dzisiaj. Mam nadzieję, że Stefan znowu tu nie wejdzie i mnie nie wystraszy. No i proszę, pięknie, trzy. Trzy jajeczka są. Przeważnie rano to są trzy. O, jeszcze takie ciepłe. No, pięknie, pięknie. No dobrze. Później przyjdę tutaj jeszcze sprzątnąć, bo przecież co one tu narobiły, to naprawdę. Wszystko przemieszały i tam wszystko ściągnęły w dół. No, przewrócisz się przecież. No nie mam nic, nie mam nic. Tam dałam wam pokrzywę. Nic tu nie ma ciekawego, nowego. No co? No boisz się, no to boisz się, to po co przyszłaś? No, a nie bój się, no widzicie, te czarne się najbardziej boją. No widzisz. Grażyna tylko taka odważna jest. No muszę tu przyjść potem sprzątnąć, bo przecież wszystko przemieszały. Wrzuciły całą ściółkę na jedną stronę i na drugą stronę. No dobrze. Trzy jajeczka pięknie są w torebeczce. Ale wiecie, zaczął padać deszcz. A ja dzisiaj mam taką niezbyt miłą pracę, bo muszę w domku tym ogrodniczym, tam gdzie mam całe ziarno i gdzie mam wszystkie te beczki z ziarnem, muszę tam niestety posprzątać. Wszystko poprzestawiać, napełnić beczki zbożem. I Romek będzie mi robił hak z takim łańcuchem, na którym powieszę taką wagę i wtedy nie będę musiała już ważyć tak, jak widzieliście, ważyłam po 2, po 3 kilo i wrzucałam do beczki, tylko od razu zważę sobie te 8 kilo na przykład kukurydzy w wiaderku, bo z takim hakiem ja wam potem pokażę, jak już co zrobimy. Przyniosłam im arbuza, bo chcę, żeby tutaj pod spodem siedziały, bo deszcz pada. To trochę im to zajmie teraz to, bo taki duży plaster im przyniosłam. No arbuz to naprawdę uwielbiają. No nigdy bym nie pomyślała, że kury tak lubią arbuzy. <laughs> No Stefan tylko poluje na mnie tu z boku. No a czemu ty nie idziesz, Stefan, jeść, co? Cały mokry jesteś znowu, idź no tam. Dałam im pokrzywa, ale pokrzywa nie cieszy się takim zainteresowaniem dużym.
No dobrze, niech sobie tam jedzą, chociaż trochę będą tam pod spodem, bo przecież zaczęło padać. O, Stefanowi smakuje pokrzywa. No cały Stefan. No. W jakim tempie to jedzą? Ja nie zdążę stąd nawet wyjść, a tu będzie już zjedzone. No i matko, patrzcie, no. <laughs> Zośka znowu ukradła kawałek. No, nie zauważył ją nikt, poszła sobie tam zjeść. <laughs> Zostaw ją, czarnuszka, tu masz. O matko. Zobaczcie, zobaczcie, co się wyprawia. Zostawcie ją, no przecież masz tam w garnku, szefowa. No, niech sobie zje spokojnie. Biedna, biedna Zocha. No idź sobie tam, idź tam sobie zjesz spokojnie, no. Idź tam, no szybciutko jedz, szybko jedz, bo już jagoda leci. Zdążyła. No tu macie w misce przecież. No już nic nie mam więcej. Matko, zjadłyście już prawie wszystko. A taki wielki plaster dałam. No, zobaczcie. Sam sok został. Prawie, no. Chwila, moment i... No tak, szefowcia, no nie mam już nic. Teraz będą miały tam soczek. O, ta Zocha to jest teraz... O, o. Zocha to jest teraz cwana babka. Radzi sobie dobrze. Nie daje sobie już po głowie chodzić. No. A z Grażyną to albo się kumplują, albo się dziobią trochę. Jakieś konflikty mają czasem. A tam wam zostanie sok. <laughs> A ty co, Stefan, bociana udajesz? Na jednej nodze stoisz? No dobra, idę dalej do pracy, szykować wam tam mieszankę zaraz. No, bo już zjadłyście znowu całą beczkę. No po co tam je wołasz? Tam nic nie ma. Lepiej byś tam posprzątał, bo bałagan zrobiłeś tam w środku. No.
Co ty tam szukasz? A? Co to za dźwięki? Nie stójcie na tym deszczu, no Stefan, idź stąd, bo tu pada. No dobrze, to idę do pracy. Gdzie kupiłam sobie taką wagę. To jest taka waga towarowa czy wędkarska. I tutaj na tym haku będę sobie wieszać wiadro i tam będę wsypywała ziarno. Nie będę musiała ważyć na tej wadze kuchennej po 2-3 kilo, tylko od razu odpowiednią ilość. I zaraz Romek mi tutaj zrobi w suficie hak. Na tym haku powiesi łańcuch, na łańcuchu tą wagę, no i będę na pewno miała ułatwione rozważanie. No, przyszłam, żeby wsypać im tam do... No to tu przyszedł, zobaczcie. No wszystkie przyszły do tego. No nie. No nie mogę wam tu dać, bo ja to potrzebuję, moi drodzy. Ej, Stefan!
No i wszystkie wlazły. Co za kury, no. Bo mi jest chciałam tylko wsypać z tego pojemnika, bo mi jest potrzebny do odmierzania karmy. O, wyszedł. Wyszedł Stefan, to może teraz dam radę. Matko, mówię wam, no jak on jest... Ej, kury! Kury! Proszę stąd iść. Grażynka, Grażynka. Czekajcie, ja wam to wsypię tu. Ja wam to tu wsypię, o. Zaraz będziecie jadły. Stefan! <laughs> No nie mogę. Nie mogę im tego wsypać. No naprawdę się go boję, wiecie, bo on wczoraj już znowu mnie dziabnął. A jak jest tam w środku, to już w ogóle. O, wychodzi. No, cofnął się. No muszę jeszcze otworzyć tylko i zamknąć tamten to karmidło. A stukają tam. No co za Stefan, no. Stefan, wychodź, bo ja się spieszę. No, jak one tam poszły dziobać. Z tego. O, matko. Stefan, wychodź. Ja potrzebuję ten pojemnik wziąć. No, on woła wszystkie kury tam. O, a Grażynka sobie pokrzywę zjada. Matko. Jakie wy mokre jesteście. Czemu ty, Jagoda, taka mokra jesteś? Stefan, wychodź. I one tam sobie teraz ucztę zrobiły. No on się w ogóle nie boi, jak ja otwieram. O, czekajcie, może wyjdzie. Wychodzi, wychodzi, to idę po ten pojemnik. Śmiać mi się już chce, że ja się go tak boję, no ale wiecie, takie uderzenie tym dziobem to nie jest miłe, naprawdę. No, zamknę ten pojemnik.
O. I zamykam szybko. No Jagoda, przyszłaś tutaj. Czekaj, czekaj. No, tam masz w pojemniku. No. Mówię wam, że mam ja z nimi. Mam ja z nimi radość. A czasami już sama z siebie się śmieję, bo gadam do nich jak do ludzi. No ale jakoś taka jestem. Tak samo do psa, do naszego psa Ramzesa. Też mówimy tak jak do człowieka. No i teraz do kura. Do kur trudno nie mówić, jak one bez przerwy mówią do nas. Coś tam. No już taka jestem przyzwyczajona, że taka już jestem i no i co zrobić? Zobaczcie, jak mam super. Tutaj mam zrobioną tą wagę. No i teraz będzie mi o wiele prościej ważyć niż na takiej zwykłej wadze kuchennej, bo to jednak sobie tutaj większą ilość odważę. No więc zaczynam. Już nie będę Was nudziła tym, już nie będę Was nudziła tymi proporcjami, tylko szybciutko będę odważała, bo już mi się skończyła ta mieszanka. No i trzeba świeże jedzenie. Tutaj do beczki już sobie, bo w domu akurat miałam tą całą pszenicę, więc sobie tu do beczki już tą całą pszenicę odważyłam. Teraz następne składniki, czyli pszenicę śrutowaną, kukurydzę gniecioną, soję gniecioną, łubin gnieciony, owies gnieciony, to wszystko ziarno gniecione. No i oczywiście kredę, oczywiście dolfos, czyli te muszle małży, oczywiście też drożdże paszowe, oczywiście później zioła. No i to wszystko pomieszane i dobre dla moich kurek, dobre, pełnowartościowa pasza.
Mieszanka gotowa. Troszkę przeturlaliśmy, ale zobaczymy, czy da się wiertłem to wymieszać jeszcze lepiej. Może wtedy lepiej się rozmieszają te wszystkie składniki. No, teraz to już jest na pewno wymieszane.
Na pewno.
No i pięknie. Mieszanka zrobiona. Na następny, myślę, jakiś miesiąc pewnie wystarczy. Te 25 kg. No a teraz oczywiście już moje statko czeka na obiad. A obiad dzisiaj wygląda tak smakowicie i tak pachnie pięknie, bo tu jest ryż, ogórek, cukinia, marchewka i twarożek. Więc będzie im na pewno smakować. Tylko muszę uważać, żeby znowu mnie Stefan nie podziobał, bo wczoraj jak wsadzałam, to mnie niestety, ale dziobnął. No grzecznie jeść, proszę. Jak masz jeść, jak masz tam siano w dziobie? Jaka cisza nagle zapanowała.
No, trochę mokre są, bo cały czas pada. Od razu jak już tu jestem, to zamknę okno. Przyszłam im przynieść wodę na noc już. Ziarno jest na noc. Co, Zosieńka? Już ciemno jest, no woda jest tu, widzisz, świeża. No i widzicie, tak jak patrzyłam, no to Jagoda. Jagoda złożyła jajko, bo piłeczka. Nie, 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 moje drogie. Nie, tu nic nie ma. Bo jest, widzicie, jajeczko piłeczka. Czyli Jagoda to złożyła. Bo widziałam, że Stefan stał przy gnieździe i były tylko 4 kurki na wybiegu, więc zjadła tylko obiad i poleciała szybko składać jajko. Więc dzisiaj 4 jajka. Super. Już zamykam je tu z tyłu, później przyjdę tylko jak się ściemni jeszcze bardziej, to już zamknę je na koniec. No i będzie koniec dnia. Tylko sobie teraz tutaj coś dziubią. Nie, już nic nie dostaniecie więcej. Już tylko sobie trochę tutaj ziemię poskupcie. No i już zaraz szykować się do spania. Tak? Bo już się robi szaro. No, tak, już koniec dnia. Znowu będzie jutro dzień nowy. Jak wiecie, moje kurki nie skore są do pójścia do kurnika, ale na siłę je nie wołam, na siłę je nie zamykam, bo niech one sobie żyją swoim rytmem. Nie świecę im dodatkowo w kurniku, ponieważ no, tak jak większość hodowców kur doświetla, żeby było więcej jajek. Ja nie narzekam, ponieważ mam codziennie 4 jajka, a nawet 5 od 5 kurek, więc nie mam potrzeby doświetlania, żeby kurki więcej znosiły, bo więcej nie zniosą niż jedno dziennie, a chcę, żeby żyły sobie swoim rytmem życia, czyli wtedy, kiedy jest dla nich czas pójścia spać, czyli wtedy, kiedy robi się ciemno, to wtedy one idą, wchodzą na żerć, śpią, ja je zamykam. Rano, jak robi się jasno, otwieram. I żyją swoim normalnym tokiem, nie sztucznym doświetlaniem światła. Dla mnie to jest zupełnie niepotrzebne.
Mam tyle kurek, tyle jajek i to jest w zupełności wystarczające, a one niech żyją sobie tak, jak powinny, tak jak jest ich cykl dobowy ich życia. A ja już dzisiaj kończę, deszcz zaczyna padać. Zobaczymy, co przyniesie jutrzejszy dzień. Do usłyszenia i do zobaczenia w kurniku Bożenki jutro. Pozdrawiam serdecznie.